Wszyscy mówią, że czas szybko leci. Przez większość mojego życia też tak uważałem do momentu, jak postanowiłem przejąć pełną władzę nad moim dniem i życiem. Teraz wiem, że to kwestia postrzegania. Pewnego dnia zdałem sobie sprawę, że jak moje życie będzie wyglądało dokładnie tak jak teraz, nic się nie zmieni. Zdecydowałem, aby wejść w tym całym sobą. Albo dam z siebie wszystko, albo zostanę tu, gdzie jestem. To był przełomowy moment. Po pierwszym miesiącu pełnego poświęcenia, od bardzo dawna zauważyłem ogromny progres w moim życiu. Nagle od dawna zacząłem być po prostu szczęśliwy. A co najdziwniejsze, spoglądając na kalendarz, mówiłem, dopiero tydzień minął. Jeżeli chcesz stać się zupełnie inną osobą, będzie to wymagało od ciebie pełnego poświęcenia na start, musimy porządnie rozpędzić tę machinę na początku. A korzyści, które dzięki temu uzyskasz, zmienią twoje życie raz na zawsze. Ale czytaj do końca, aby dowiedzieć się, jak uniknąć wypalenia, gdyż jest to największy przeciwnik podczas dużego progresu, mówię z doświadczenia. Sama motywacja działa na jeden dzień, maks kilka dni. Żeby coś osiągnąć, musimy wiedzieć, co to ma być. Nic nie dzieje się z przypadku. Jeżeli nie zaplanujemy swojego życia, stanie się ono wypadkową losu. Żeby dużo osiągać w krótkim czasie, musimy zaplanować ten czas, ale żeby zaplanować krótki czas, musi on mieć ręce i nogi, więc musi być częścią dłuższego planu wizji. Wszyscy najwięksi liderzy byli wizjonerami. Wizja 5 do 10 lat. Nie musi być ona tak wyrafinowana jak u osób powyżej, bo nie każdy jest chętny i zdolny do takiego poświęcenia. Działanie 1. Zaplanuj wizję swojego życia. Pierwsze, wypisz, jak wyglądałby twój idealny dzień na ten moment. Oczywiście wizja się będzie zmieniać z czasem i możemy ją aktualizować co kilka miesięcy, czy co roku. Czym się zajmujesz i jaką wartość generujesz dla ludzi, twoja misja. Ile czasu poświęcasz na pracę, pozytywne nawyki, na przykład sport, edukacja, czas dla bliskich. Ile zarabiasz, ile kosztuje utrzymanie twojego stylu życia. Jak wygląda twój czas wolny, twoje pasje, jak często podróżujesz. Drugie, wypisz, jak chcesz wyglądać, sylwetka, waga. Trzecie, w jakiej dziedzinie chcesz być ekspertem, w czym się edukujesz i nad czym pracujesz. Czwarty, jak wyglądają twoje relacje z rodziną, budowanie własnej rodziny, z przyjaciółmi. Jeżeli nie wiesz na ten moment, co wpisać w którejś kwestii, nie ma problemu, wypisz, czego byś na pewno nie chciał robić, z kim byś nie chciał i tak dalej. STW zamknięte RZ po prostu antywizję, a będziesz miał kierunek. Z czasem poznasz swoją misję. Cele roczne. Abyśmy mogli osiągnąć naszą wizję życia, musimy ją rozbić na mniejsze cele. Patrząc na swoją wizję, ustal, jakimi priorytetami potrzebujesz się zająć teraz i z tych priorytetów wyznacz cele roczne. Powiedzmy, że twoją wizją jest zarabiać 10 tysięcy złotych miesięcznie, być wolny od uzależnień, mieć ciekawe życie. Działanie 2. Wyznacz 3 cele roczne, na przykład zarabiać 3000 złotych online, czytać jedną książkę w tygodniu, nie zagrać ani dnia na komputerze. Wszystko zależy od twoich indywidualnych potrzeb. Mimo że dodanie pozytywnych nawyków i pozbycie się szkodliwych jest uniwersalne i nie możemy ich usprawiedliwić żadną kwestią. Cele kwartalne, 3 miesiące. Z celów rocznych wyznaczamy cele kwartalne. Ważne jest, żebyśmy idąc dalej z celami, zaczęli być coraz dokładniejsi i praktyczni. I w celach zawierać sposób, jak będziemy osiągać te cele raczej, niż jakie chcemy, żeby były. Co mam na myśli? Zamiast pisać znowu cel na przykład 500 zł miesięcznie online, piszemy.
Zdobędę jednego klienta lub stworzę stronę internetową. Działanie 3. Wyznacz 3 cele kwartalne. Cele miesięczne. Z celów kwartalnych wyznaczamy cele na miesiąc. Działanie 4. Wyznacz 3 cele miesięczne. Gdy twoimi celami kwartalnymi są na przykład zdobyć jednego klienta, pozbyć się wszystkich uzależnień, medytować codziennie po 15 minutach. Cele miesięczne mogą wyglądać tak. Edukuję się minimum 2 godziny dziennie w tematach, jak zdobyć klientów, jak tworzyć wartość, wysokopłatne umiejętności itd. Przechodzę na 30-dniowe wyzwanie Monk Mode. O tym pisałem tutaj. Proste zasady Monk Mode, przejmij kontrolę nad życiem. Medytuję codziennie po treningu. Cele tygodniowe. Widząc, jakie mamy cele miesięczne, pomyślmy, co możemy zrobić w tym tygodniu, aby przybliżyć się jak najbardziej do tych celów. Przed wyznaczeniem celów warto przeprowadzić refleksję tygodnia i rozpisać, co zrobiliśmy źle, a co zrobiliśmy dobrze w tym tygodniu. Pomoże to w wyznaczeniu celów i da realne odniesienie celów do naszego życia. Idealny dzień na refleksję i wyznaczanie celów jest niedziela. Dlatego każdej niedzieli, po długim spacerze siadam i rozpisuję refleksję tego tygodnia i piszę cele na następny. Jeżeli jest to ostatnia niedziela miesiąca, kwartału lub roku. Piszę cele na następny miesiąc, kwartał lub rok. Działanie 5. Napisz refleksję tygodnia i wyznacz 3 cele tygodniowe. Planowanie dnia. Aby nie poprzestać na zaplanowaniu całego tygodnia i przejściu do złych nawyków, w nagrodę za zrobienie zadania. Potrzebujemy wiedzieć, co robić teraz. I co robić codziennie. Nawyk 1. Codziennie w dzienniku, na kartce papieru lub notatniku w telefonie planuj następny dzień. Zajmuje tylko 5 do 10 minut dziennie, a jest jedną z tych rzeczy, które dają największe korzyści. Czytaj swoją wizję i cele 2 razy dziennie od razu po wstaniu i tuż przed spaniem. Chodzi tu o to, aby nasz umysł podświadomie myślał o wszystkim przez pryzmat naszej wizji i celów. Gdy w ciągu dnia będziesz miał jakiś wybór, będziesz w stanie podejmować wybory zgodne z twoim celem, bez zbytniego myślenia o tym. Jest to po 5 minut dziennie, a taki mały wysiłek jest taką wielką dźwignią w naszym życiu. Mając pierwszą i ostatnią rzecz z dziennej rutyny, STW zamknięte RZ swoją dzienną rutynę, która będzie zawierać czas na działanie, edukację, pozytywne nawyki, które wspierają działanie. Jak stworzyć dzienną rutynę pisałem tu dzienna rutyna, dyscyplina na 100%. Najważniejsze, mając wizję i cele z dzienną rutynę, wstawaj codziennie rano, czytaj wizję i cele i zabierz się do wykonywania dziennej rutyny, przed spaniem nie zapomnij o przeczytaniu wizji i celów. Wykonuj to codziennie. Wytrwałość i konsekwencja jest kluczem do sukcesu. Niektórzy to sprzedają jako wielki sekret zaprogramowania swojego umysłu na sukces. Oto ten sekret, musisz wiedzieć dokładnie, co robić i wykonywać to codziennie. Pamiętaj, że to tylko działanie wprowadza zmianę w naszym życiu, dlatego wykonaj zadanie. Produktywnego weekendu. Lepszy jutro.